Na kanale Inwestujemy w siebie. W drugim już filmie z serii Co nasze też może być piękne. Dzisiaj przedstawię Wam znów monetę dziesięciozłotową, z tym, że moneta ta będzie naprawdę nietuzinkowa. Z tego tytułu, że monety nasze dziesięciozłotowe zazwyczaj posiadają jakieś, jakąś część lustra, natomiast ta moneta jest całkowicie matowa, wykonana w takim ciemniejszym odcieniu, natomiast ona jest przedstawieniem trzydziestej rocznicy grudnia siedemdziesiąt. Na rewersie monety widnieje napis i jest również, są również przedstawione postaci. Jeśli chodzi o te postaci, one są wyżłobione jakby w kamieniu, natomiast też wyglądają, jakby padał na nie cień, więc jest to taka podwójna gra. Postacie te są na takim jakby bruku uwidocznione. Jeśli chodzi o tą monetę, ciekawe jest to, że na rancie tutaj może być niezbyt czytelne, natomiast na rancie widnieją miasta, które były powiązane z tymi wydarzeniami, a mianowicie Gdańsk, Gdynia, Szczecin, Elbląg oraz Słupsk. Jeśli chodzi o awers tej monety, tutaj widnieją dwa symbole orła. Orzeł związany z wydarzeniami, jak i orzeł bezpośrednio powiązany z emitentem. Orzeł emitenta jest po lewej stronie, natomiast pod prawą łapą tego orła widnieje znak mennicy. W tym przypadku jest to mennica warszawska, natomiast na samej górze napisu widnieje, na samej górze tej strony, a właściwie awersu widnieje napis Rzeczpospolita Polska oraz wskazanie roku wybicia tej monety, a więc roku dwa tysiące. Jeśli chodzi o nominał tej monety, jest to moneta dziesięciozłotowa, jak wszystkie monety kolekcjonerskie, a próba tej monety również, jak i w przypadku innych monet dziesięciozłotowych, wynosi dziewięćset dwadzieścia pięć, natomiast nakład tej monety wyniósł dokładnie trzydzieści siedem tysięcy sztuk. Jest to nakład dość wysoki, z tego tytułu, że były to jednak początkowe lata emisji tego typu monet, natomiast moneta wyróżnia się szczególnie swoim kolorem oraz zupełnym brakiem lustra. Jeśli chodzi o cenę taką katalogową tej monety, moneta jest wyceniana na około osiemdziesiąt złotych przez katalogi, natomiast no tutaj trzeba brać poprawkę na wszystkie ceny katalogowe, które są raczej cenami orientacyjnymi niż cenami konkretnymi, którymi powinniśmy się sugerować. Jest to mm, oczywiście taki punkt odniesienia, żeby zdawać sobie sprawę, jaka rzeczywiście jest cena tej monety, natomiast no, nie ma co się przywiązywać do tej ceny. Jeśli chcielibyście posłuchać trochę o tym, jak zakotwiczamy sobie pewne rzeczy w głowie, tutaj zapraszam do górnego rogu a na film poświęcony między innymi temu zagadnieniu. Jeśli chodzi już o samą monetę, na sam koniec jeszcze um, powiem tyle, że moneta jest dokładnie tego samego wymiaru co wszystkie monety kolekcjonerskie dziesięciozłotowe, a jej średnica wynosi trzydzieści dwa milimetry. Jeśli chodzi o ten film, to wszystko, także dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach. Na sam koniec dodam tylko, że film nie stanowi porady inwestycyjnej i wszystko, co było powiedziane na tym filmie, jest a, po prostu moją opinią i um, ma charakter wyłącznie informacyjny.